Good evening. Today, our fellow citizens, our way of life, our very freedom came under attack in a series of deliberate and deadly terrorist acts. The victims were in airplanes or in their offices, secretaries, businessmen and women, military and federal workers, moms and dads, friends and neighbors. Thousands of lives were suddenly ended by evil, despicable acts of terror.
11 września 2001 roku przy użyciu samolotów pasażerskich dokonano ataku terrorystycznego na Stany Zjednoczone. Już następnego dnia po tragedii prezydent George W. Bush dowiedział się z raportów przygotowanych przez Agencję Wywiadu i Służb Bezpieczeństwa, że trop w poszukiwaniu odpowiedzialnych za zorganizowanie i przeprowadzenie ataków prowadzi do Al-Kaidy i afgańskich talibów. Prezydent USA wypowiedział globalną wojnę z terroryzmem, a tego samego dnia Rada Bezpieczeństwa ONZ podjęła rezolucję nr 1368, w której stwierdzono gotowość Rady do podjęcia wszelkich niezbędnych kroków z użyciem siły włącznie do odpowiedzi na ataki z 11 września. Stany Zjednoczone wspólnie z innymi państwami rozpoczęły OEF, Operation Enduring Freedom, czyli Operację Trwała Wolność, która miała na celu obalenie reżimu talibów w Afganistanie i likwidację parasola ochronnego, jaki stworzyło to państwo dla międzynarodowych ugrupowań terrorystycznych z Al-Kaidą na czele. Militarna interwencja w Afganistanie rozpoczęła się 7 października 2001 roku od zmasowanych ataków lotnictwa amerykańskiego wspieranego przez brytyjskie siły powietrzne. Tym samym w Afganistanie rozpoczęła się globalna wojna z terroryzmem. By zrozumieć wydarzenia z 2001 roku, musimy cofnąć się w czasie. Afganistan od zawsze skutecznie opierał się najazdom i inwazjom, przez co przyległa do niego łatka cmentarzyska imperium. Jednak największy wpływ na historię tamtejszych terenów miała rozpoczęta nocą z 24 na 25 grudnia 1979 roku radziecka zbrojna interwencja. W ramach zimnowojennej rywalizacji Stany Zjednoczone finansowały ugrupowania powstańcze, które ogłosiwszy pierwszy dżihad, czyli świętą wojnę, miały walczyć z ZSRR. Zwani oni byli mudżahedinami. Ostatecznie po przejęciu władzy przez Gorbaczowa podpisał on w 1988 roku w Genewie porozumienie z USA o wycofaniu wojsk radzieckich z Afganistanu. Stało się to 15 lutego 1989 roku. Radzieckie wojska pozostawiły kraj pogrążony w krwawej wojnie domowej. W cierniu brutalnych walk o władzę, na gruncie bezprawia oraz przemocy, przy ogromnym zapotrzebowaniu na siłę zdolną zaprowadzić ład w zrujnowanym państwie, pojawił się nowy ruch – talibowie.
Zaczątkiem ich szerokiego ruchu byli mudżahedini, wojownicy dżihadu, kształtowani latami wojny wyzwoleńczej ze Związkiem Radzieckim. Chcąc dać do zrozumienia społeczności afgańskiej, że zamiarem ich nie jest założenie kolejnej partii, a stworzenie szerokiego ruchu zmierzającego do oczyszczenia społeczeństwa, nazwali się talibami, co w dosłownym znaczeniu oznaczało uczniów poszukujących prawdy koranicznej. Formowanie umysłów prowadzono głównie w pakistańskich deobandyjskich szkołach koranicznych, zwanych potocznie madrasami, gdzie głoszono radykalną doktrynę saudyjskiego wahabizmu. Dzięki finansowaniu przez ośrodki z krajów Zatoki Perskiej, głównie z Arabii Saudyjskiej, zapewniały nie tylko bezpłatną naukę, ale i cały pakiet opieki socjalnej, w końcu zaś szkolenie wojskowe. We wrześniu 1996 roku talibowie zdobyli stolicę państwa, Kabul, a z początkiem roku następnego mieli już pod kontrolą 90% Afganistanu. W 1996 roku Osama ibn Laden, poszukiwany przez Amerykanów, opuścił Sudan i przybył do Afganistanu, gdzie schronił się pod opieką talibów. Od samego początku nawiązał bezpośrednie relacje z ich ideowymi przywódcami i rozpoczął formowanie oraz szkolenie własnych oddziałów bojowych. Polska miała wkład zarówno militarny, jak i materialny. Do działań w Afganistanie oddelegowano w marcu 2002 roku Polski Kontyngent Wojskowy Afganistan, w skład którego wchodziła jednostka 1010 Onyx. Księżyc nad Kabulem wisi nisko, z latawcami chmur po niebie płynie. Zatraciłem na tej wojnie wszystko, topiąc szare dni w adrenalinie. Jeszcze wczoraj byliśmy razem na łące, brnąc poprzez dywany soczystej mięty. Przytulałem twe dłonie wilgotne i drżące, gdy się bałaś, że dzień nagle się skończy. Dzisiaj w dolinie znowu padły strzały, potem zaległa na długo martwa cisza. Echo tylko tłukło przeraźliwie o skały, głosząc, że śmierci posłaniec się zbliża. Wiatr podróżnik potem zawinął do bazy, zapachem kóz i kurzem stanęła cała dolina. Właśnie odszedł żołnierz z zielonej oazy, kolejna matka znów opłakuje los syna. Noc nad Kabulem przemija szybko, świeży poranek z mroku powstaje. Nie wydarzyło się nic, może tylko kolejna dusza dziś spotkała się z rajem.
آب و هوای خوش داره وطن، طبیعت زیبای دلکش و چمن، زادگاه شیر مردای قهرمان، نژاد آریاست افغانستان. معدن وافر دست خورده در جگر سنگ های خاره، داره دریای خروشان بسیار، دشت صحرای خاره هموار.